Gdy zaczynasz tę medytację przeznaczoną na Twój kontakt z partnerem i na Twój związek, pomyśl na początku o Twoim partnerze. Lub jeśli robisz tę medytację z partnerem, to pomyślcie o sobie nawzajem. Stwórz miejsce na to, by stać się obecną, obecnym w tym momencie. I jeśli robicie tę medytację razem, to możecie wygodnie na przykład usiąść obok siebie. A jeśli robisz tę medytację sama, sam, to wystarczy, że uwagę skierujesz na partnera i na wasz związek. Jakiekolwiek negatywności czy stres ustępują miejsca twoim spokojnym oddechom. Teraz jest miejsce na to, by poczuć głębokie połączenie z tą osobą, którą kochasz. Na początku poczuj swój oddech i pozwól mi prowadzić cię przez tę medytację, wypowiadając afirmacje, które będą niczym nić wiążąca cię z partnerem i zbliżająca do niego. Trochę tak, jakbyście w tych afirmacjach stawali się jednością. Wdech i wydech spokojny i długi. Jeszcze raz poczuj swój wdech i lekko wydłużony wydech. Zaczynamy nasze afirmacje. Jestem wdzięczna, wdzięczny za wszystko, co robisz. Widzę Twoje poświęcenie i miłość dla naszej rodziny. Dziękuję, że sprawiasz, że czuję się bezpiecznie. Jestem dumna, dumny z tego, kim jesteś i z tego, co robisz. Spędzanie z Tobą czasu tylko we dwoje pomaga mi poczuć więź i miłość między nami.
Robię, co mogę, by dobrze komunikować Ci moje potrzeby. Kocham słuchać tego, co masz do powiedzenia. Wybieram, by traktować Cię tak, jak chciałabym, by nasze dzieci były traktowane przez swoich partnerów. Uwielbiam patrzeć na to, jak zajmujesz się naszym dzieckiem czy dziećmi. Tworzymy dobry zespół. Potrafimy podejmować wspólne decyzje. Stawianie jako priorytet czasu spędzonego z Tobą jest dla mnie istotne. Ufam, że robisz to, co jest najlepsze dla naszej rodziny. Kocham to, jakie życie prowadzimy razem. Dom, który tworzymy, to bezpieczna przystań. Szczerość, lojalność i życzliwość są ważne dla naszej relacji. Wybieram dla nas bycie dobrym przykładem dla naszych dzieci, tego, jak wyglądają zdrowe relacje międzyludzkie i jak można być dla siebie życzliwym. Będę walczyć o jakość naszej relacji. Lubię tak po prostu sobie z Tobą być. Jestem zaszczycona, zaszczycony tym, że dzielę z Tobą życie. Potrafimy komunikować się w życzliwy i produktywny sposób. Wspieramy się, by sięgać wyżej i sięgać po nasze marzenia, cele i aspiracje. Dedykujemy nasze dni temu, by się kochać i szanować nawzajem. Twoja siła uzupełnia moje słabości, a moja siła uzupełnia Twoje słabości. Jesteśmy lepsi razem.
Dziś jest szansa na to, by poczuć Cię lepiej i dowiedzieć się więcej o Tobie. I nawet gdy nie widzimy się jakiś czas, to znajduję sposób, byś czuł moją miłość. Czasem muszę trzymać swój język na wodzy, gdy się denerwuję lub jestem zmęczona, zmęczony i kłócić się z Tobą w mądry, fair sposób, gdy się nie zgadzamy. Nawet gdy jesteśmy na siebie źli, w głębi wiemy, że mocno się kochamy. Staram się wyrażać szacunek w tym, jak zachowuję się względem Ciebie. Nie oczekujemy wobec siebie bycia idealnym. Wybaczamy sobie nasze niedoskonałości. Uczymy się na naszych błędach. Zbliżamy się do siebie jeszcze bardziej, gdy udaje nam się pokonać kolejną przeszkodę. Możemy prosić o radę lub pomoc innych, gdy tego potrzebujemy. Uwielbiam Cię wspierać. Twój dobrostan emocjonalny, mentalny i fizyczny jest dla mnie ważny. Czuję się bezpiecznie, wyrażając przy Tobie moje emocje. Uwielbiam się z Tobą śmiać. Znajdujemy sposoby, by być ze sobą nie tylko jako rodzice. Podejmujemy razem dobre finansowe decyzje. Nasza relacja z upływem czasu staje się silniejsza. Widzę to każdego dnia. Kocham Ci służyć życzliwym działaniem i życzliwym słowem.
Wysławiam się o Tobie najlepiej, jak mogę do innych. Kocham trzymać Cię za rękę. Kocham Cię całować. Uwielbiam wiedzieć, że jesteś obok. Nie jesteśmy idealni, ale jesteśmy idealnie dopasowani do siebie, by się uzupełniać. Kończę tę medytację, ciesząc się, że Cię mam i że dzielę to życie z Tobą. I powoli budzę się z medytacji z poczuciem odnowionej miłości, cierpliwości, szacunku i życzliwości do Ciebie.